Siemano, tu speedoomaster i dziś zagramy na serwie PvP Minecraft. No i gramy, lecimy. I to będzie pierwszy odcinek z serwera PvP. Gramy na serwerze PvP Krzakera, czy tam Bartka z Bartka, już nie jestem pewien. O, i mamy tutaj pierwszych wrogów. Kurde! A, palę się, palę się, palę się, palę się, palę się. Cholera. Dobra. Szybko. Już tu, tylko pamiętam 22, 539. I dobra. Tak. I biegniemy szybciutko, żeby ich zabić. Następnym razem może ze Skyblocka nagram albo coś w tym stylu. Wiem, że wczoraj zapomniałem wejść na Worlda, bo grałem akurat tutaj sobie w Minecrafta. I teraz mam taką lipę, że skoro zapomniałem wejść na Worlda, już moja seria diamencików poszła się, że tak powiem, jebać. Po prostu seria diamencików się skończyła, od nowa będę robił, no problem, no nie? Ale dobra, walić to, kiedyś sobie będę tam chodził, jeszcze nagrywał z Worlda, ale po prostu nie ma już co robić, dlatego sobie wyszłem tutaj na PvP. I co do tej serii z Tibią, właśnie nie wiem, co z nią będzie, bo cholera, nie chce mi się tak bardzo znowu nagrywać. Dlatego nie wiem, jak to będzie z tą serią z Tibią. Bo tam taka prawda, że co, mógłbym na przykład chodzić i oceniać serwer, ale nagrywać to co? Co bym miał nagrywać? O, chodź dziadu, chodź dziadu. Cholera, w trzech biegną, kurwa! Kurde mol. Czekajcie, przyciszę to, bo pewnie nie słychać mnie znowu. Czekajcie, coś zobaczę. No, w niektórych momentach pewnie było mnie nie słychać, ale... Dobra, kij z tym. Lecimy, lecimy po zioło i będzie nam wesoło. Lecimy po zioło i będzie nam wesoło. Lecimy po zioło i będzie nam wesoło. Wesoło po zioło, po zioło, po zioło. Wesoło, wesoło.
Rezi.pl. Mhm. Miło. Co zaraz? Jeszcze. Dobra. Gdzie są dziady? Chcę ich zabić. Albo oni mnie. I <laughs> dobra. Tak już wiarę w siebie straciłem. Dziadów 2 na 3 na jednego. Kur... Oj. Bo nie, mojej tamki. Nie, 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 nie. Pociąg! Jak widzicie, jest to bardzo fajny serwer, bo tu dużo jest nawet wybudowane. Pociągi nie na każdym serwerze się jednak zdarzają. Dobra, no to tak. Cholera. Włamujemy się do pociągu. Nie, no super! Tak daleko się włamałem, a ci mi podcinają skrzydła. Dobra, walić, nie będę skakał, bo padnę i życie. Tylko posiedzę. Oj, ej, no bez jaj! Chciałem nie skakać, bo padnę, a ci mnie... Gdzie ten dziad? Czekaj. Czekaj. Gdzie ten dziad może być? Cholera. Zjem sobie. 20 kwietnia rozpocznie się losowanie gift code. Tylko dla VIP-ów i super VIP-ów. Widzicie, jak chcecie mieć szansę mieć gift code'a, to możecie wejść na serwer, kupić sobie VIP-a i spróbować. Cholera, gdzie ten dziad? Ej, gdzie on może być? Nie wiem, po co się was pytam, bo to nie jest żaden live, ale... Tam, stamtąd. O ty dziadu wredna Franco, ty jedna, ty zbolała, ty. O ty Franco jedna. Tylko gdzie ta Franca stoi? Bo jej coś nie widać. Dobra. <gasps> Mam cię, dziadu. No chodź tu, skubany! Mam miecz! Skubany! Skubany dziad jeden! Skubany! Skubany, kurwo! Sorry za przekleństwa. Sorry, sorry. Miał 9 punktów życia, a ja mu dałem spokój. No bez jaj, no bez jaj. Dobra. Bum bum cim bum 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 bim bum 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 cim bum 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 bim bum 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 cim bum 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 bum. Znalazłeś skrzynkę. Śmietnik. Jakie tu są? Tu są jeszcze jedne skrzynki. O, przeczytam wam informacje, których ich... Aha! Dobra informacja. Free Echo. Znalazłeś skrzynkę. A po gówno mi dwa razy takie same. Może tu jest więcej skampionych skrzynek. O, patrzcie, jakie fajne. Można nawet tu skakać. Tu są outfity cichego, nie powiem, cichego wuja. Nie będę się wyrażał. Bartka z Bartka. I tam jest chyba Ideltiego. I Idelti, no nie? Dobra. Te są najfajniejsze. Te to jakieś takie podobne do mojego, ściągnięte z mojego, no nie? Patrzcie. Bardzo podobne do mojego. Bardzo podobne. I chuj. Kurwa, już myślałem, że ktoś obok mnie jest. Dobra. Gdzie są te dziady? Chcę ich zabić, tym bardziej tego, który mnie przed chwilą zabił. Bo on to mnie na serio wkurzył. Nie będę się wyrażał. Obiecałem sobie, że do końca odcinka ani raz nie przeklnę. Mam taką nadzieję. I mam nadzieję, że nic się nie zepsuje i że się nagra wszystko. Głos i wszystko. Obraz i tak dalej. Dobra. Mikrofon odlatuje coś, więc trzeba go ustatkować. Ustatkować. Dobra. I gramy game, game, play game. Gameplay, dziwki. Eku! Nie! Tylko że to moje, nie jego, ale co tam?
Patrzcie, co potrafię robić z mieczem. Normalnie ludzie potrafią tylko tak. Tak. I tak. I tak. Tak, tak, i tak, i tak. A ja potrafię tak, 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 tak i tak. Przebijecie? To jest szybsze, bo zadajesz więcej ciosów w tym samym czasie niż tak, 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 tak. Tylko po prostu lecisz na spontanie. <laughs> Pytam się gdzie, a to pewnie ja. Dobra. Ogarniam. Ogarniam. Ogarnij. Mam nadzieję, że wam się spodoba PvP. O, te dziady gdzieś są, dziady jedne te. Mnie tu nie ma. Napiję się. Tak jak mówiłem, mnie tu nie ma. Cholera! O, bez jaj. Serio? Headshot. Ej, bez jaj! To był cheater. To był cheater. Dobra, nie wiem, co ja chciałem wpisać, ale... To był cheater, cheater, to był cheater, cheater, to był cheater. Aha. Fajnie. Fajnie, strzała tutaj. No dajcie strzałę, dajcie strzałę. No dajcie, dajcie. Kurde, do Ekumi już weszła. Kto to? Kto to? To był cheater. Cheater, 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 cheater. Był cheater. Cheater, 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 cheater. To był cheater. To był cheater. Ekupro. Bez jaj. Jaja ty sobie robisz? Ochrona 4. Dobre. <laughs> Skórzane eku, ochrona 4. Good game.
A mieczyk? Drewniany miecz. Zobaczymy, czy drewniany będzie lepszy od diamentowego. O tym się przekonacie w następnym odcinku. Nie no, żartuję. Dzisiaj jeszcze się o tym przekonacie. Bonga, bonga. Jak się stąd, kurde, wydostać? Dobra pytanie, jak się stąd wydostać? Ta, eku. Chcesz itemki? Bierz. A po chuj mi. Dobra. No i obiecałem sobie, że nie będę przeklinać. Wy tego nie słyszeliście. Bum, bum. Wy tego nie słyszeliście. O, masz. A masz. No, arena PvP. No, ale arena PvP. A w tym jest arena PvP. A nie ma. Nie ma. Takie dziady. Takie buty. Dobra, na spawn. O, widzicie? Znalazłem, jak się stąd wychodzi. Tak, jestem trochę śpiący. Dobra. Aha, i polecam ten serwer Bartka z Bartka, żeby nie było, że nagrywam z niego, a go nawet nie polecam. Dobra. Drewniany miecz. Jestem the Procox Master. Kurde, nie wiem, jak to się mówiło. Dobra, gdzie tamte dziadygi? Nie, nie w tą stronę. W tamtą do dziadygi jedzie się. Ocenię wszystkie itemki za 10, 9, 8, 7, 6. Cholera. Lecimy do góry, może tam będzie dobra droga.
Jozin z bazy. Zobaczymy, gdzie jest dobra droga na minimapie.
Na minimapie zobaczymy, gdzie jest dobra droga. Zobaczymy, gdzie jest dobra droga. Zobaczymy, gdzie jest dobra droga. Zobaczymy. Ale to lata. Dobrze idę. Szłem na początku dobrze. A no, bez jaj. To są jakieś cholerne jaja. Kolejowe. Ej, No, dawaj z mieczem drewnianym. O, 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 zobaczymy, kto tu przegra. I ja przegrałem. 1 HP mu został, spadł. Dobra. Biegaj tam. Biegaj tam szybko. Póki eku leży. Dobra, fu, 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 fu. I lecimy. Po diaksowy hełm. Albo po moje drewniane EQ. <laughs> Ale EQ lepsze od tego. To trzeba przyznać. Dobra. Nie. Nie. Kurde, nie wiem znów. Dobrze, teraz jest dobrze. Tak.
Jest! Itemy, dużo itemów.
O. Żelazne ochrona. O, to jest lepsze. Nie, diaksowy ochrona 4 najlepszy. A tam jeszcze żelazny spodnie, hełm żelazny. A to jebać go. Dobra, te tu spawn. Hi, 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 hi. Uff, już myślałem, że mnie zabiją. Ej, bez jaj, buteleczki z expem nie działają. No to już było nie fair, nie fajnie, nie fajnie. Dobra, nagrywam już 17 minut, jeszcze pójdę tam kogoś zabiję albo padnę. I to będzie koniec nagrywania na dzisiaj. I tak, wiem, że się cieszycie, że już nie będziecie musieli słuchać mojego pieprzonego głosu. Ale mam nadzieję, że wam się spodobało. <laughs> O, tędy. Zgadłem, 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 zgadłem. No. Ciuchcia i dwa noby do zadania. Dobra, z diaksowym dam sobie lepiej sojusz. O ty tak, dziadu, ja chciałem sojusz z tobą, a ty tak do mnie? Ja z tobą chujem, ja z tobą do ciebie z rękami, a ty mnie zabija, dziadu jeden, ty dziady go ty. Dobra, i będziemy kończyć już. No to na razie. Bum, badum, ts.